Siemano, siemano, z tej strony GabvixX, a to jest nowy odcinek z gry Age of History dwa. No i dzisiaj, jak klikniemy sobie w scenariusze, to nie będziemy grali ani współczesnego światu, ani drugiej wojny światowej, ani tysiąc czterysta czterdziestego i tak dalej. Tylko dzisiaj zagramy sobie dla odmiany Brazylią, czyli będziemy toczyć wojnę pomiędzy po prostu, tak mi się wydaje, po prostu Stanami w Brazylii. No i ja dzisiaj z okazji na to, że istnieje coś takiego jak Polska i Polska zaczyna się na literę P, to, zag-, to zagramy sobie parą. Nie wiem, jak to się czyta, powiem na to para, będę, będzie, będę na to mówić para i tyle. Więc dobra, startujemy, gramy para. Gramy parą. Poprawcie mnie w komentarzach, jak ktoś źle mówię. Ale dobra, mm, podatki na pewno trzeba zwiększyć, im badania trochę. Mm, I teraz to... O kurde! Ile ja tego mam? Dobra, no to, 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 to na pewno przyrost ekonomiczny wszystko idzie. Przyrost populacji tak samo. Dobra, i teraz tak, utrzymanie wojska na piętnaście damy, badania na pięć, dwa, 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 raz, dwa, trzy. Dodamy ostatnie wpływy z podatków. Dobra, i mamy to tak roz-, roz-, zrobione. Teraz od razu chyba bym poszedł sobie na to A-mapa, A-mapa, A-mapa. Poprawcie mnie w komentarzach, jak ktoś mieszka w Brazylii. Um, ale wątpię. Chyba że jak gdzieś tam jesteście, to odpowiedzcie w komentarzach. Jeśli mieszkacie w Brazylii, to mnie poprawcie. Bo totalnie nie wiem, jak, jak się wymawia to. E, dobra, i szybko się wybijamy. One, oni nie, pewnie nie mają za dużych jeszcze tych prowincji tam. Uwaga. Ta, nie mają jeszcze za dużo. To sobie normalnie mogę na nich wbić. No nie mogę, no nie, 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 nie. Dobra, dobra, otoczeni. Dobra, udało się. Mamy Amapa, mamy Amapę. Mm, mamy Amapę, dobra. Więc mamy, asymilujemy szybko. I podbiliśmy Amapę. Więc Simba. Podbiliśmy, mamy Amabę. Mm, mamy już chorobę plaga. Plaga, dobra, jest plaga. Nie zadowala mnie to. Teraz możemy się wrócić na to małe państewko Tocantins. Tocantins. Okej, dobra, niech będzie. Wyruszymy na Tocantins. Mm, szybko lecimy tam tym wojskiem. Dobra. Szybko nie asymilujemy, tylko dodajemy sobie wojsko. Ale asymilację też mi każą robić z niewiadomych powodów. Yy, dobra. Teraz robimy tak. Jeszcze tutaj trochę wojska. Tutaj trochę wojska. Dobra, skipujemy dużo tur. Potem dajemy tutaj wojsko. No bo skipujemy tury i dajemy tutaj wojsko. No i się wbijamy na to, co, to, co, to, co Nantis. Jak, jak dobrze to mówię. To, to, to co Nantis jakieś dziwne.
No nie no, serio. No nie no, co to za shit? Nie no, widzowie. Ej, w ogóle mam do was pytanie, bo nie wiem, nie obiecuję, ale może się uda, to będę... Pewnie większość z was zna tą grę, to jest, ta gierka jest popularna na praktycznie cały świat. Jeśli ktoś z was kojarzy taką grę jak Brawl Stars, bo pewnie większość z was ją kojarzy, no to może będę ją nagrywać. Ale jej nie, ale nie obiecuję tego, nie? Żebyście wiedzieli. No i jak na razie tutaj źle to bardzo wygląda, bo podbi-, bo oni się na nas dosłownie wbijają. Oni mieli tylko dwie prowincje. A jak na razie mają ich więcej, o wiele więcej. I to mi się strasznie nie podoba, tylko że oni mają strasznie mało wojska i oni robią tą taktykę, jak ja czasami robię, czyli czternaście wojska i, i po prostu mam tam zero, nie? I oni się na mnie wbijają i to jest ich taktyka. Mhm, tak, oni na to grają właśnie. Oni właśnie na takie coś grają. Dobra, ale to już jest zapobiegane. Dobra, udało się. <laughs> Udało się to zrobić w końcu. I mamy to. Mm, mm, dobra. Szybka asymilacja, ale muszę sobie wojsk, tam, tam, nie wojska, do dwudziestu tysięcy, Simba. Dobra, już szybko asymilujemy. Dobra, już chyba więcej nie trzeba asymilować. No, nowotwór! No to w badania trzeba zainwestować. Trochę. No, dobra. Zainwestowaliśmy w badania, nie powinno być aż tak źle. Ty, ja mam z nimi wojnę? Czy coś? Nie, nie mam z nimi wojny. Aha, daj dostęp wojskowy Alagos. To jest Alagos. Nie wiem, co to jest Alagos. Mm, Alagos. Where's Alagos? Gdzie jest Alagos? Widzowie, gdzie jest Alagos? Pomocy, gdzie jest Alagos? O, tutaj jest Alagos. To niebieskie to jest Alagos. Dobra, mamy Alagosa. Znaleźliśmy Alagos. No i ostatnią rzeczą, którą, ostatnim państwem w sumie, jaką dzisiaj podbije, jakim dzisiaj podbijemy, to będzie... Hmm. Dawajcie to! To podbijemy. To jest dosyć, jest dosyć duże państwo, ale ten, one ma mało prowincji i możemy idealnie wykorzystać ten moment, bo się wbijemy na wojnę i to będzie moja prowincja. Tak. Mhm, już to widzę. No, no to nieźle, to nieźle. No to się wbijemy na Maranjo. Na Maranjo się wbijemy w takim razie. Na Maranjo się wbijamy, no nie, no co to za shit?
Uwaga. No nie. No serio? Wy się będziecie znowu w takie coś bawić ze mną? Bo mi się nie chce. Mi się naprawdę nie chce z wami w takie coś bawić. Bo to wkurza. Strasznie to wkurza. Jak ja muszę wysłać po trzysta wojska. Po pięćset nawet i... Uwaga, dobra, zapobiegliśmy temu. Dobra, uwaga, mamy to. To jest nasze teraz. Nasze tereny piękne. Szybką asymilację zrobimy. Ja zapisuję giereczkę. Szybki odcinek dzisiaj był. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Wpiszcie w komentarzach, jak się nazywały te wszystkie kraje, państwa. Ciul wie, co to jest. E, jeśli mieszkacie w Brazylii, jeśli, bo to możecie mnie poprawić. No i oczywiście e, piszcie, czy chcecie taką grę Brawl Stars, tak na moim kanale, bo może mi się uda, ale nie obiecuję. Więc jak chcecie, to możecie napisać w komentarzu i e, w sumie to um, życzę wam ni- miłej niedzieli, bo raczej to wstawię jeszcze w niedzielę. No to ja się z wami żegnam i nara!